Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny food haul, tym razem z Lidla. Dzisiaj wydam te zakupy około 150 euro. Natomiast ten rachunek byłby troszeczkę wyższy, bo w końcu założyłam sobie apkę właśnie Lidla i tam widziałam na rachunku, że poobniżało mi przy niektórych produktach po prostu cenę, więc no tam parę euro po prostu zaoszczędzone, ale zawsze coś. Dzisiaj kupiłam sporo słodyczy, bo byłam dosyć głodna, bo po pracy pojechałam na zakupy, no i właśnie tak to jest, jak się jest głodnym, to oczami się wszystko po prostu kupuje. Więc właśnie zacznę od tych słodyczy. Standardowo te ciastka, euro 49 z taką ala nutellą w środku, ale powiem Wam, co ja je kupię, to ja ich w ogóle nie jem, bo ciągle mój mąż zje, więc, ale no kupuję je regularnie. Dalej nowość w Lidlu, firma Sunday, takie ciastka bio, one są z płatkami owsianymi, tu mam ten czekolada orzech, to za euro 55. Tego mamy mało, bo to jest 130 gramowe. Natomiast to jest jeden rodzaj, a drugi to jest taki z ciasteczkami, nie, no z czekoladą, co ja gadam, z czekoladą, taka sama cena i tam jeszcze było coś z maliną i właśnie przy tym była też jakaś zniżka właśnie przy tej apce. Dalej mam Rocher 4,40, bo tutaj mąż miał urodziny, więc kupiłam mu paczkę do właśnie słodyczy właśnie na urodziny, więc tutaj ma te Rocher i tutaj jeszcze te Mozarta kulki, to są te takie pistacjowe, to wiecie co, ja nie, chyba to 3,30, coś takiego, ale to jest bardzo dobre, to właśnie lubimy, ale w sumie rzadko kupujemy takie rzeczy, więc tutaj dostanie właśnie to. Dalej z gazetki, tak mi się wydaje, że była gazetka, te były te słodycze plombir, no wiecie, takie cukierki, to są te takie tofifi, nie tofifi, maślane, takie chyba a la krówki. I to było za 2,30, tam jeszcze był jeden rodzaj, ale no raczej my ty wolimy, chociaż nie powinniśmy w ogóle jeść, no ale mówię, dobra, biorę. Strasznie tylko szeleści. Kupiłam oczywiście ciastka bio, te owsiane euro, nie euro, 2,29, ale na nie też była zniżka właśnie przy tej apce. I tutaj jeszcze wzięłam wafle te różowe w czekoladzie, to za 2 euro bez centa. Dalej chrupki kukurydziane bio, ono euro bez centa, oczywiście chipsy solone euro 0,9. I będę tutaj oczywiście też w Lidlu kupiłam te ulubione orzechy chłopaków, te takie ostre 3,29. Następnie oczywiście ryba. Makrela bardzo dobra jest ta lidlowska, no tłusta taka, bo naprawdę pyszna jest ta ryba, bo w Aldi nie jest taka dobra. I to kosztowało 2,62, taki kawałek, bo dalej jest faza u nas na ryby. Tutaj jeszcze zobaczyłam, że z wędzonych ryb jeszcze jest taka tilapia. No to nie najtaniej wyszło, bo tutaj mamy tego za 4,65. No ale no też jest bardzo dobra ta tilapia, bardzo lubię w ogóle na obiady jeść, więc kupiłam jeszcze kawałek takiej ryby do jedzenia. W tym tygodniu po prostu będzie więcej ryby jeść.
Dalej, drożdże 15 eurocentów, puddingi wzięłam proteinowe, ten był na promocji za euro, normalnie jest droższy, to jest pudding waniliowy, a tu wzięłam tej Milbony też za euro bez centa, ten pistacjowy, to jest dobre, bo to próbowałam, to może syn zje czy coś, zobaczymy. Tutaj ser, ten ser, nie ser, jogurt naturalny, bio, on 45 eurocentów. Tutaj się pojawiła nowość z Milbony, bio, to jest jabłko rabarbar, tak mnie zaciekawił ten smak, to było za 55 eurocentów, wzięłam jeden na próbę. I tutaj dla syna wzięłam te takie z kuleczkami, bo on lubi, 45 eurocentów, więc wzięłam mu takie dwa różne smaki. Oczywiście znowu wzięłam ten mój ulubiony serek wiejski Milbona Bio, euro 19, 3 opakowania wzięłam. No bardzo dobry ten ser, naprawdę jak taki piątnica z Polski, no taki śmietankowy, no bardzo dobry jest ten serek, więc jak jestem zawsze to wezmę więcej. Mleko wzięłam teraz Milbony te za euro 25, bo tego bio nie było. I jeszcze napój migdałowy euro 35. Mąka jedna też wzięłam do pizzy. Jajka. Dzisiaj wzięłam jajka z wolnego wybiegu, nie było bio, w ogóle żadnych. To było za 2,39, dwa opakowania wzięłam. Dalej, co tu jeszcze mamy? Aha, z gazetki, nie jak się nazywa, Królianka. Był ten boczek, to było za 2,99. Tutaj tego ile jest? No prawie 300 gramów. To tak, wiecie, tak do jajecznicy stwierdziłam, że wezmę, bo całkiem dobrze wygląda taki, mówię, no nie za tłusty wezmę. Dalej salami, to co zawsze kupuję z pieprzem, 2 euro bez centa, dwa opakowania. Szynka, więc teraz tak, tutaj wzięłam jakaś farmerska i tutaj też jest jakaś gotowana, nie, to jest ta wędzona. To było za 2,29 każde jedno opakowanie. One są dobre, bo już próbowaliśmy i na tym też była jakaś zniżka właśnie z tą apką. I tutaj wzięłam jakąś jeszcze taką gotowaną właśnie szynkę i ona kosztowała 2,49. Tutaj tego 150 gramów, no tak trochę jej więcej jest, więc taka jeszcze jedna. Też z tej z gazetki Kulianka ser morski. To była chyba polska firma, nie wiem. No tak, to jest Lidzbark Warmiński. Więc taki to ser morski. On chyba 3,5 euro, coś takiego, bo tutaj tego jest więcej w ogóle. No pół kilograma tego sera, więc on był trochę droższy, albo 4 euro. No coś takiego on kosztował, maksymalnie do 4 euro kosztował, ale mówię morski, no takiego nie jedliśmy. No i tutaj ten maślany zwykły Milbony 2,99. Dalej również były berlinki za euro 29. Ja wiem, że szynki są lepszą, mają lepszy skład, natomiast tak te berlinki wychodzą lepiej niż te niemieckie parówki. No tanie są, długi mają termin ważności, bo do początku marca, więc wzięłam dwa opakowania. Syn też często sobie takie właśnie zjeść parówki. Ser bio, taka a la feta, euro 99, na tym też była jakaś zniżka właśnie przy tym, przy apce. Dalej ser do pizzy mozzarella, euro 99.
I taki jeszcze jakiś wziąłam Gratinkäse, nie wiem, to po polsku się nazywa. A nie, to jest ten mieszany, Edamer i Tilsiter. Więc taki krem, ser, też taka sama cena. No dobrze, dalej tu mam takich jeszcze innych rzeczy, więc tak, oliwa to jest ta sama cena, taka obniżona za 6,95, czyli dalej to się utrzymuje. Tutaj wzięłam na promocji ten makaron Del Verde, te kokardki, były tylko za 88 eurocentów, wzięłam dwa opakowania już na zaś. Tutaj wzięłam tego, oliwki, tu są suszone, nie suszone, to są w oliwie z solą, nie, nie wiem czy z solą, ale na pewno są w oliwie euro 49, 150 gramowe, ciemne, tych jeszcze nie jadłam, zobaczymy. I tu wzięłam zielone właśnie na próbę, bo powiem Wam, że nie wszystkie oliwki są dobre. Najlepiej do tej pory mi smakują z tego, z Aldiego, z Netto mi nie smakują i mówię, dobra, wezmę na próbę z tego Lidla, bo tutaj nigdy nie próbowałam tych właśnie zielonych, a zielone lubię w ogóle oliwki. I są w ogóle zdrowe, takie właśnie kwaszone, więc to też wzięłam. Z takich jeszcze innych rzeczy to dzisiaj wzięłam tego, suszone warzywa. Ja to używam do zupy zamiast tych kostek i to kosztuje euro bez centa. Wzięłam dwa opakowania. Wzięłam również sos do makaronu, tak żeby jeden był w zapasie, euro 45. Masło 2,25, dwa opakowania, tam była również jakaś zniżka przy tej apce. I tutaj wzięłam, wcześniej tego nie widziałam na półce w Lidlu, to jest makrela właśnie w puszce za euro 39. Wzięłam dwa opakowania na próbę, zobaczymy, czy to będzie dobre. No, ostatnio kupiłam makrelę w Netto z puszki, była bardzo dobra. Dalej tu mam trochę mięsa, więc tak, na promocji były pałki kurczaka, to było za 2, nie za 2, tak za 2, za 2,59. A nie, co ja gadam, wiecie co? Tak mi się wydawa, że jakaś zniżka była. No nie, no 3,79, no byłam blisko w sumie. Tak one były jakoś przecenione. I tu wzięłam dwa opakowania, jakaś promocja na to była, ale no nie dwa, takiej ceny już nie ma 2,59. Więc to 3,79, to było dzisiaj w promocyjnej cenie. Tu skrzydełka wzięłam, to dla chłopaków do pieczenia. To było kilogram 5,49, więc tego też jest sporo. I tutaj jeszcze wzięłam piersi z tego, z indyka 4,99, to są zawsze 3 sztuki, pół kilo. Kola bez promocji euro 59, chleb taki pszennożytni 2 euro bez centa. Tu mam trochę chemii, więc tak, kupiłam oczywiście ten odświeżacz powietrza, to bardzo ładny zapach, taki świeży, on 2,99, waciki euro 35, dwa opakowania, chusteczki euro bez centa. Tutaj wzięłam na krem dla syna na próbę, bo wiecie co, ostatnio byłam w Rossmannie, ale tam te wszystkie kremy miały alkohol w składzie denat. No i mówię, dobra, wezmę na razie ten, jeżeli Wyrobię się do domu, do domu się po prostu wyrobię podjechać, to wtedy mu kupię ten, a to zostawimy na później. Ale ten ma w miarę dobry skład, był niedrogi 2,35, bo te inne tam miały chyba alkohol w składzie, tak mi się wydaje, więc ten jeszcze w miarę ok, zobaczymy, czy będzie chciał używać, bo pewnie pomyśli, że to jest po prostu dla dorosłych osób, no ale w sumie to za różnica. Tutaj jeszcze wzięłam papier toaletowy na mokro, on kosztuje euro 80, tylko to są trzy sztuki i kupiłam tego więcej, bo jednak ten papier na mokro jest lepszy niż z Aldiego, bo w Aldi ciężko się wyciąga właśnie z opakowania, czy coś się po prostu wyciąga za dużo. Teraz tak, trochę owoców. Pomarańcze dzisiaj bez żadnej promocji 2,09 za kilo. Wzięłam 3, były takie przebrane. Mandarynki euro 79, dlatego ile kilogram na pewno, kilogram. Jabłka Ewelina euro 89, też kilogram. Nie było tych pieczarek, wzięłam bio 2,19, 250 gramów. Sałata taka mieszana za euro 49. Banany euro 29, wzięłam tylko kilka, bo jeszcze mamy w domu. Awokado było na promocji za euro. Wzięłam też tylko dwa, bo nie wiem, czy no w środku będzie dobre, bo to różnie bywa. No i ziemniaki jeszcze wzięłam też te bio 2,49, bo tamte były takie już czarne, takie zwykłe. No i w ogóle my dużo ziemniaków nie jemy, więc wolałam nie brać tych wielkich właśnie toreb. I tutaj za te zakupy właśnie, jak wspomniałam, wydałam prawie 150 euro, ale jeszcze kupiłam dużą wodę mineralną, tam całą zgrzewkę. No dzisiaj właśnie, jak wspominałam, tutaj jest, no różności są w tym holu, naprawdę dużo słodyczy, różnych takich innych rzeczy, więc jestem ciekawa właśnie tych oliwek, zaraz właśnie to otworzę i będziemy próbować do kolacji dzisiaj właśnie, czy będą dobre. No zobaczymy. Dobrze, moi drodzy, to będzie wszystko na dzień dzisiejszy. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się następnym razem. Pa!